Działania amerykańskiej administracji rzeczywiście negatywnie wpłyną na światową gospodarkę, przede wszystkim z perspektywy obrotów handlowych, ponieważ one będą częściowo wstrzymane, zaburzone. Ta niepewność, która jest gospodarcza, która jest spowodowana działaniami Trumpa, już można powiedzieć, że jest, odbija się na perspektywie przedsiębiorstw. W naszym badaniu czterdzieści procent eksporterów wskazywało, że czterdzieści procent przedsiębiorstw wskazywało na to, że obawiają się skutków wojny handlowej ze Stanami Zjednoczonymi, więc widzimy, że po prostu na działalności gdzieś z tyłu głowy przedsiębiorców musi odbija się to, co się dzieje z perspektywy światowego handlu, ponieważ nie wiadomo dokładnie, jak ten handel będzie wyglądać. Nawet jeśli teraz wiemy, że Amerykanie podwyższają swoje cła, no to także inne państwa będą musiały właśnie chronić swoje rynki ze względu na to, że będą zmiany na rynkach globalnych i niektórych produktów może być dużo, co będzie wywierało presję na lokalne rynki, więc generalnie rzecz biorąc te turbulencje handlowe wpływają negatywnie na zarówno prowadzenie biznesu i niepewność z tym związaną, jak i również na twarde dane. Po prostu ty, to, że ta bariera na wejściu na rynek amerykański powstanie, spowoduje to, że te obroty się obniżą. Pierwsze decyzje między innymi Chin też są w, te, w ten sposób widoczne, że od, wprowadzają działania odwetowe i cła odwetowe, a także nawet właśnie niekoniecznie cła odwetowe, ponieważ import z U S A do Chin jest mniejszy, ale szukają innych sposobów nacisku na amerykańską administrację, między innymi poprzez ograniczenia dostępu do surowców krytycznych. Tutaj są były wprowadzane obowiązek rejestracji i uzyskania licencji na eksport pewnych surowców, a także śledztwa wobec amerykańskich spółek działających w Chinach. Więc widzimy, że następuje takie, to, to, co się nazywa weaponization of trade, czyli wykorzystywanie handlu i w ogóle wszystkich relacji gospodarczych jako broń. I tak samo Unia Europejska, rozważając swoje potencjalne działania odwetowe, dotychczas zapowiedziała, że na, na cła na stal i aluminium odpowie tym, w ten sam sposób jak w dwa tysiące osiemnastym roku. Te cła mają być wprowadzane z opóźnieniem, więc jest próba dania czasu Amerykanom na to, żeby jednak zmienić podejście. Ponieważ to nie nadchodzi, no to te cła odwetowe się pojawiają, chociaż nie jest tak, że są konieczne, w sensie, że nie, nie ma obowiązku, tutaj ani Chiny, ani Kanada, Meksyk czy Unia Europejska nie jest zmuszona do nakładania tych ceł, ale raczej uznaje, że jeśli tego nie zrobi, to wówczas Amerykanie będą mogli kontynuować tę politykę i wywierać coraz większą presję celną właśnie na, na swoich partnerów.